Dzień dobry. Właśnie ukazał się najnowszy raport Well.hr poświęcony dobrostanowi psychicznemu pracowników. Nowa sytuacja, pandemia koronawirusa nadała temu raportowi nowy kontekst. Dlatego postanowiliśmy nagrać wywiady z ekspertami HR, z praktykami i poprosić ich o to, aby podzielili się z nami swoimi wyzwaniami oraz tym, w jaki sposób z tymi wyzwaniami sobie radzą w codziennej praktyce firmowej. Dziś naszym gościem jest pani Wioletta Kandziak, dyrektor wykonawcza do spraw kadr z firmy PKN ORLEN. Dzień dobry, pani Wioletto.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ta sytuacja, w jakiej się wszystkie firmy w tej chwili w Polsce i właściwie na całym świecie znalazły, wymaga zmiany procesów, wymaga zmiany podejścia do pracy. Bardzo wiele firm, jeśli jest tylko taka możliwość, przechodzi na pracę zdalną. Z jakimi wyzwaniami spotkała się Państwa firma i w jaki sposób te procesy, praca zdalna są wdrażane w Państwa organizacji? Jak wspieracie swoich ludzi w tym procesie?
Rzeczywiście ta nowa rzeczywistość dopadła nas z dnia na dzień. Jest to kolejne wyzwanie zarówno dla pracowników, jak i dla pracodawców. I tak naprawdę nie mieliśmy zbyt wiele czasu, żeby przygotować się do tej wyjątkowej, jakby nie było, sytuacji. Rzeczywiście praca zdalna jest jednym z pierwszych rozwiązań, jakie my jako pracodawca wdrożyliśmy w naszej organizacji, inaczej rzecz ujmując, wykorzystaliśmy w tej nowej sytuacji. Praca zdalna w naszej firmie istnieje już od dawna, bo wdrożyliśmy ją w 2011 roku, ale nigdy na tak szeroką skalę pracownicy w tym trybie nie pracowali. Ta sytuacja wymusiła na nas kompletne przemodelowanie dotychczasowego sposobu pracy. Okazało się, że jest szereg problemów, chociażby po stronie informatyki, które wymuszają wdrożenie, dostosowanie tych rozwiązań do tego, aby ta praca mogłaby być w sposób jak najbardziej efektywny wykonywana. Okazało się, że jesteśmy w stanie również na odległość się ze sobą porozumiewać, jesteśmy w stanie pracować na odległość, jesteśmy w stanie jako menadżerowie zarządzać zespołami rozproszonymi. To wymagało również zmiany podejścia ze strony menadżerów. W tym celu przygotowaliśmy kilka bardzo praktycznych wskazówek, jak zarządzać takim zespołem na odległość, jak utrzymywać stały kontakt z pracownikami, by mieli poczucie, że te relacje pracodawca-pracownik nie ucierpią w związku z nowymi okolicznościami. I myślę, że z dużym powodzeniem nam się udało osiągnąć tutaj oczekiwany efekt, ale doszliśmy do jeszcze innych ciekawych wniosków, a mianowicie o ile do tej pory praca z domu była takim, można by powiedzieć, tematem dla pracowników, tematem tabu, to dzisiaj, rozmawiając z naszymi pracownikami w tej formie, widzimy, jak oni bardzo tęsknią za kontaktem z człowiekiem, jak oni bardzo oczekują na ten moment, kiedy spotkamy się znowu w biurze, kiedy spotkamy się na korytarzach, w kuchni i będziemy mogli w sposób realny przedyskutować nasze problemy. Dzisiaj już nikt nie chce korzystać z tych dobrodziejstw pracy zdalnej. Jakby każdy tylko ma świadomość, że dzisiaj nie ma innego wyjścia, że ograniczenie tego ruchu osobowego jest jednym z najważniejszych, a w zasadzie podstawowych elementów walki z koronawirusem. W sposób zdalny pracujemy nie tylko w relacji przełożony-podwładny, ale też w sposób zdalny prowadzimy procesy rekrutacyjne. To, co do tej pory było, wydawałoby się, że jest niemożliwe, stało się możliwe. Widzimy, że zarówno nasi menadżerowie są otwarci na taką formę rekrutacji, ale także kandydaci nie widzą problemu w tym, żeby spotkać się z przyszłym pracodawcą po drugiej stronie ekranu i pokazać się z jak najlepszej strony. To, co chciałabym jeszcze podkreślić, to to, że my jesteśmy spółką produkcyjną. Nie wszyscy jesteśmy w stanie świadczyć pracę na odległość. Są zawody, są zakres obowiązków, gdzie my musimy być na miejscu. Jest to bardzo duża grupa pracowników, która pracuje w trybie zmianowym, również w nocy. I staramy się tutaj wychodzić naprzeciw ich potrzebom i ich oczekiwaniom. Po pierwsze dbamy o bezpieczeństwo, ale po drugie też jesteśmy elastyczni, jeśli chodzi o zmianę rozkładów czasu pracy, jeżeli chodzi o ustalanie minimalnych obsad, chociażby w procesach produkcyjnych, po to, aby to ryzyko zagrożenia zminimalizować.
Rozumiem. Pani dyrektor, wszyscy w zasadzie koncentrujemy się w tej chwili na temacie zdrowia fizycznego. Trudno się dziwić, no, naszym zadaniem i jako pracodawców, i jako ludzi jest zapobieganie rozprzestrzenianiu się epidemii. Natomiast jest też tak, że lęk rozprzestrzenia się równie szybko, a może nawet szybciej niż epidemia, niż wirus. W jaki sposób wspieracie Państwo swoich pracowników, w jaki sposób staracie się ich uspokoić i przeciwdziałać takiemu rozpowszechnianiu się lękom, obawom w różnych kwestiach?
To prawda, lęk rozprzestrzenia się w sposób błyskawiczny. Widzimy to po reakcjach naszych pracowników, widzimy też jakby po reakcjach swoich. Dookoła widzimy przerażenie, dookoła widzimy niepewność jutra, dookoła jest szereg pytań, na które w zasadzie nie znajdujemy odpowiedzi, bo rzeczywistość jest nowa. Nikt wcześniej nie miał możliwości przetestowania czy wdrożenia rozwiązań, które dzisiaj albo są konieczne, albo byłyby pożądane. W związku z tym Jakby na bazie dotychczasowych doświadczeń można powiedzieć, że dzisiaj bardzo ważna jest informacja. I to informacja rzetelna, informacja spójna, usystematyzowana, taka, która spływa do pracowników różnego szczebla, ponieważ to daje swego rodzaju spokój i przewidywalność. Powołaliśmy na samym początku pojawienia się epidemii, powołaliśmy zespół do spraw koordynacji działań związanych z przeciwdziałaniem koronawirusa i staramy się wszelkie istotne wytyczne, które są dla pracowników bardzo ważne, przekazywać na bieżąco po to, aby poziom wiedzy był w całej organizacji podobny, aby pracownicy wiedzieli, że pracodawca pracuje nad tym, by dbać o ich bezpieczeństwo, by zapewnić im jak najbardziej bezpieczne warunki pracy. I to zbiera też, myślę, pozytywny efekt, ponieważ to jest jakby jeden z elementów budowania względnego spokoju wśród pracowników. Staramy się też pracownikom udostępniać w formie intranetu takie praktyczne wskazówki, jak sobie radzić w sytuacjach zagrożenia, jak minimalizować ryzyko, jak dbać o higienę, do której placówki się zgłaszać, kiedy zauważam u siebie niepokojące objawy lub u moich bliskich. I to wszystko buduje zaufanie też do pracodawcy, to wszystko buduje takie poczucie, że pracodawca dba o mój spokój, o moją równowagę w każdym aspekcie, nie tylko w aspekcie zdrowia fizycznego, ale także w aspekcie zdrowia psychicznego, bo to jest jakby dzisiaj niezbędny element naszego tego dobrostanu i tej takiej równowagi wewnątrz organizacji. To, co jeszcze warto podkreślić, to to, że zastanawiamy się dzisiaj wszyscy, jak będzie wyglądać nasza przyszłość, jak będzie wyglądać nasze otoczenie, otoczenie naszej rodziny, jak zakończy się ten trudny dla nas okres epidemii. W tym celu staramy też wpływać się i kształtować świadomość naszych pracowników dotyczącą ich finansów, bo ja myślę, że dzisiaj otwarcie możemy o tym powiedzieć, że nie wiemy, jak ta sfera finansowa będzie się w przyszłości kształtowała w takich naszych mikrootoczeniach, czyli w naszych gospodarstwach domowych. Dzisiaj mamy wpływ na to, żeby je w sposób odpowiedni kształtować, aby przyniosły nam w przyszłości zabezpieczenie i ten spokój i równowagę wewnętrzną. Dla przykładu chciałabym wskazać na kilka takich aktywności, które rozwijamy i które dzisiaj akurat mają, myślę, bardzo kluczowe znaczenie dla nas wszystkich. Kształtujemy świadomość finansową naszych pracowników chociażby poprzez Akademię Finansów Osobistych, którą od dłuższego czasu już prowadzimy. To pokazuje naszym pracownikom, jak dzisiaj możemy rozsądnie zarządzać naszymi finansami, jak możemy oszczędzać na przyszłość, jak możemy inwestować bezpiecznie. Mamy także, myślę, że też jak wielu pracodawców, wsparcie w postaci budowania potencjału finansowego na przyszłość, czyli na naszą przyszłą emeryturę. Są to programy takie jak pracownicze plany kapitałowe, czy też pracownicze programy emerytalne. Jakby ta świadomość dzisiaj jest niezwykle ważna, że jakby pracownik dzisiaj dostrzega dodatkowe atuty, jakie te rozwiązania przynoszą. Mamy też pracowniczy program oszczędnościowy, który również pomaga naszym pracownikom budować kapitał, który może być w przyszłości przez nich wykorzystany. To są takie naprawdę, myślę, dzisiaj istotne elementy, na które być może wcześniej jeszcze, przed tą trudną sytuacją, niewielu z nas zwracało uwagę. Dzisiaj ważna jest też dla pracowników taka świadomość, że jeśli pojawią się trudne pytania dotyczące życia codziennego, dotyczące przyszłości jego i jego rodziny, to my jako pracodawca oferujemy również benefit prawny, który daje możliwość nieograniczonych porad z profesjonalistami różnych gałęzi prawa. Dzisiaj kluczowe stają się odpowiedzi na nurtujące nas pytania, co z mieszkaniem, co z kredytem, co z urzędem, co w naszych sprawach, które prowadzimy w sądach. I tutaj też staramy się wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom i pomóc. Ale myślę, że niezwykle istotne znaczenie ma też to, że od niedawna jesteśmy gotowi, aby zaoferować pracownikom pomoc psychologa. Chciałam tutaj podkreślić, że reaktywowaliśmy naszą pracownię psychologii pracy. Ona miała kiedyś zupełnie inne zadania i zupełnie inny kształt, ponieważ koncentrowała się głównie na przeprowadzaniu badań dla pracowników, badań psychotechnicznych dla naszych pracowników. Oczywiście też było wsparcie psychologiczne, ale nie na taką skalę, jak chcemy, żeby to było teraz i w przyszłości. Dzisiaj psycholog jest do dyspozycji naszych pracowników w różnej formie, czy to spotkań osobistych, które dzisiaj siłą rzeczy zostają ograniczone, ale są też spotkania poprzez mail, są też spotkania telefoniczne i zachęcamy naszych pracowników do tego, aby korzystać. Być może są sytuacje, w których sobie nie radzą, być może są sytuacje, w których nie radzą sobie bliscy. I to jest właśnie moment, aby sięgnąć po pomoc profesjonalisty.
PKN ORLEN jest partnerem raportu Well.hr, który dotyczy wspierania kondycji psychicznej pracowników. Pani dyrektor, dlaczego zdecydowali się Państwo na status partnera? Dlaczego wspieracie tę inicjatywę? A także chciałabym od razu zadać pytanie, jakie dobre praktyki PKN ORLEN w naszym raporcie można znaleźć?
No właśnie, dlaczego jesteśmy partnerem tego raportu? Myślę, że częściowo odniosłam się do tego pytania przed chwilą. Natomiast my dostrzegamy, że temat zdrowia psychicznego jest ciągle tematem niezgłębionym dla pracodawców, tematem tabu, tematem, który dzisiaj jeszcze wielu pracodawców traktuje dość sceptycznie, jakby nie wierzy w siłę i nie wierzy w istotę i sens właśnie tej sfery życia swoich pracowników. Ja myślę, że otoczenie, które dzisiaj jest bardzo wymagające dla nas, stres, który nam towarzyszy każdego dnia, tempo pracy, to, że jesteśmy stale w gotowości, to, że oczekuje się od nas działania generalnie tu i teraz, oczekuje się od nas niesamowitej kreatywności, poprzeczka jest coraz wyżej, to niestety wpływa negatywnie na nasz stan psychiczny. Nie zawsze jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, nie zawsze nasze umiejętności regeneracji organizmu potrafią poradzić sobie z tymi wyzwaniami, które dzisiejsza rzeczywistość przed nami stawia. I myślę, że to jest właśnie ten moment, kiedy warto przyłączyć się do tej akcji, do propagowania tego nurtu i pokazać, jakie my praktyki wdrożyliśmy w swojej organizacji, jakimi praktykami chcielibyśmy się podzielić z innymi pracodawcami, żeby zaszczepić w nim to zainteresowanie tematyką i rozwijanie jej. Bo ja myślę, że na przestrzeni najbliższych lat jednak zdrowie psychiczne pracowników będzie tym obszarem, który będzie rozwijany przez wielu pracodawców. Nie tylko koncentrujemy się na zdrowiu fizycznym naszych pracowników, ale także będziemy realizować to podejście pełniejsze do dobrostanu, czyli to podejście takie holistyczne. To nie tylko dzisiaj znaczenie ma dla pracodawców stworzenie dobrych warunków pracy, dobrych warunków zatrudnienia, łącznie z otoczeniem fizycznym, łącznie z miejscem pracy, z ergonomią stanowiska pracy, ale także dbałość o to, żeby pracownik był promowany wśród pracowników aktywny styl życia, zdrowy styl życia, żeby pracownicy czuli, jak ważna jest profilaktyka zdrowotna i jak później ona pozytywnie wpływa na ich samopoczucie. Ale to jest jakby ta jedna część. Natomiast ta druga część, to zdrowie psychiczne, to jest ten element, który wymaga dzisiaj podjęcia natychmiastowych, myślę, działań ze strony wielu pracodawców. I stąd też decyzja z naszej strony, żeby pokazać te nasze praktyki, żeby wyjść z apelem do innych pracodawców, żeby na ten aspekt również zwrócili uwagę, ponieważ to będzie gwarantować, myślę, inne zadowolenie, czyli wyższy poziom zadowolenia pracowników, lojalność wobec pracodawcy, poczucie związania się z pracodawcą, ponieważ myślę, że pracownicy wkrótce już dostrzegą dobre strony takiego podejścia i Zachęcam do dzielenia się praktykami, zachęcam do korzystania z tych, które już zostały przetestowane przez różne organizacje, bo w krótkim czasie myślę, że może to przynieść oczekiwany przez pracodawców efekt.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że będzie źródłem inspiracji dla pracodawców i skłoni do przemyślenia na temat tego, w jaki sposób wspierać tą psychiczną stronę naszego życia jako pracowników. Nieustająco zachęcam także do lektury raportu Well.hr, w którym praktyki PKN ORLEN zostały szeroko opisane. Raz jeszcze bardzo dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia, dziękuję.